Zielony labirynt w Piekarach Śląskich obok kopca. Idę zobaczyć, co to za zielony labirynt. Myślę, że to nie będzie. A nie, może tu jest labirynt, chyba z tych tui zrobione. Albo mi się tak tylko wydaje. O, jest labirynt. Nawet nie wiedziałem, że tu są takie fajne labirynty. Koniec labiryntu. No i fajnie. Co tu jest za atrakcje? Stoliki do gry w szachy. Tylko trzeba mieć swoje pionki, bo nie ma nic, żadnych pionków. Idę dalej zobaczyć, co tu jest za atrakcje. Zielony labirynt, szachy. Tu coś widzę, ale nie wiem, co to. Pierwszy raz takie coś widzę. Co to może być? Czy co to było, bo widać to już chyba nie spełnia żadnych funkcji. Tu kolejna tablica. A co na tablicy? A, tu są jakieś ćwiczenia różne. Jak się idzie ścieżką, co robić po drodze?
A tu siłownia. Idziemy na siłownię. Tu był labirynt, a to chyba kolejny. A taki mniejszy. A siłownia taka, różne ławeczki do podciągania, biegania, przysiadania, dźwigania. Gdzie trochę tego jest. Gdzie ten drugi labirynt. Zerknę. Na kopiec nie będę wchodził, bo już tam byłem. A tu kolejny labirynt. Gdzie się wydeptaną ścieżką, to się nie zabłądzi, nie? <laughs> Mogliby troszkę większy to labirynt zrobić. A jeszcze tam, tu niby idzie wyjście, a jeszcze. Gdzie to zaprowadzi? A już wiem, gdzie zaprowadzi, do placu zabaw dla dzieci. No fajny plac zabaw. Także jak są organizowane tu różne eventy, to dzieciom się nie nudzi. Ołówki, znaczy kredki. A te śmietniki. To jest fajny pomysł z tymi kredkami. Myślałem, że to leżak. <laughs> A to do chodzenia, pewnie na utrzymanie równowagi. A tu wioska harcerska przy kopcu Wyzwolenia. Jest zjeżdżalnia, piaskownica. No i są fotele. Można sobie fajnie w cieniu poleżeć. Jak ktoś nie lubi słońca.
Kolejne nie leżanka, a chyba do utrzymania równowagi. Tak jak się chodzi. I tam jest coś. To jest ta wiata drewniana, co kiedyś mówiłem, że jest. Można tu posiedzieć, ognisko zrobić. Nawet jak pada, to nie przeszkadza. Tam kolejne ławki. Idziemy do wiaty. Z wiata tam drewutnia na drewno, żeby sobie ognisko zrobić. Ale drewna nie ma. Ludzie wypalili. No ale można sobie ognisko zrobić i posiedzieć w takim fajnym miejscu. Nie pada, słońce nie świeci, wiadomo, w dzień nikt nie robi ogniska, tylko już wieczorem. A tam chyba kolejne miejsca na ognisko, ale to już nie będę tam szedł, ale to w tamtym kierunku. Tak to wygląda taki mały park przy Kopcu Wyzwolenia w Piekarach Śląskich. Także ludzie się nie nudzą, ani dzieci, ani dorośli. A tam namiot rozbity, rower. Jakiś rowerzysta śpi. Pewnie w trasie, wakacje są. Prześpi się, jedzie dalej. Także ja dziękuję za uwagę i do kolejnego razu.